W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, nie mija jeszcze sto lat, kiedy kardynał Desidery Mercier, belgijski kardynał i duchowny, polecił w swojej diecezji, nie wiem jak to było szeroko, może w całej Belgii, aby dwa razy do roku czytany był krótki zbiór zasad życia chrześcijańskiego. Ja pomyślałem, że raz na cztery lata dobrze taki zbiór wam przedstawić, abyśmy mieli w jednym, szykujemy się do Wielkiego Postu, abyśmy też mogli w jednym ujęciu mieć ten krótki zbiór zasad życia chrześcijańskiego przedstawiony, ewentualnie wprowadzili korektę w naszych sumieniach do tego, co, jak my rozumiemy wiarę chrześcijańską i wiarę naszą świętą katolicką. Dlatego, moi drodzy, wsłuchajmy się, jak ten krótki zbiór zasad życia chrześcijańskiego, dla których też święty Paweł się trudził. On dzisiaj przecież tak tłumaczy się przed z pewnym rodzajem żalu, bo z tego, z tego, z tej lekcji taki żal przebija. Bo przychodzili różni fałszywi bracia i fałszowali Ewangelię Świętą, podając się za właśnie głosicieli, za, za apostołów, za ich następców czy, czy przedstawicieli. Dzisiaj jest dokładnie tak samo. I święty Paweł udowadnia swoim życiem, że on dla tej, dla tej Ewangelii Świętej no, cały się zużywa w tych przygodach, których żeśmy słyszeli, tych różnych niebezpieczeństwach, których się podejmował, a potem będzie tłumaczył, że choćby anioł z nieba tłumaczył co innego niż, niż on wykłada, to jest, niech będzie przeklęty. I dzisiaj jest, moi drodzy, niestety na siebie ściągają przekleństwo bardzo wielu duchownych, bo przekręcają na Bożą naukę. Natomiast ten krótki zbiór zasad powstał przed wojną i w Belgii, no ale cóż, czasu dla Boga nie ma. W Belgii wiara katolicka taka sama jak i u nas, więc nie, nie wadzi to nic, że my sobie to przeczytamy. To było drukowane w naszych mszalikach, więc też dawniej na to chrześcijanie, dobrzy katolicy patrzyli przed oczami, tą, to, tą, tej, tąże naukę mieli. Natomiast jeszcze jedna glosa może do tego, co usłyszymy. Tam, gdzie jest mowa o parafii, można to odnieść także do naszego duszpasterstwa. Ja mówię, że można, a nie trzeba, gdyż wszystko jest w wolności. Pan Jezus mówi, jeśli chcesz. Drodzy bracia, najważniejszą dla każdego z nas rzeczą jest zbawienie duszy. Pragnęlibyśmy nie umierać nigdy, umrzeć wszakże musimy. Pomrzecie, bracia, wszyscy, a nikt wam powiedzieć nie może, kiedy ta chwila nastąpi, za lat dziesięć czy dwadzieścia, jutro lub może nawet i dzisiaj. Jedyną rzeczą niewątpliwą jest to, że nastąpi dzień, w którym każdy z nas przyjdzie, przejdzie z czasu do wieczności.
Cóż się wówczas z nami stanie? Czy będziemy się wiecznie radować, czy też wiecznie cierpieć? Wobec tego zagadnienia wszystkie inne bledną i, i nikną. Rozwiązanie go od was samych zależy. Przyszłość wieczna spoczywa w waszych rękach. Boski Zbawiciel ostrzegał nas o tym. Nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego, a ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia, a ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia. Potrzeba więc, bracia, przypominać sobie od czasu do czasu, w co wierzyć mamy, co mamy czynić, aby zbawić dusze nasze, aby jak i oraz jakich używać środków do osiągnięcia zbawienia. W co mamy wierzyć, aby się zbawić? Obowiązkiem każdego chrześcijanina jest wierzyć we wszystkie prawdy, które Bóg światu objawił. Są one zawarte w Piśmie Świętym i tradycji. Podobnie za, podaje zaś je do wierzenia wiernym z nakazu Bożego Kościół rzymskokatolicki. Pismo Święte zawiera Słowo Boże spisane przez autorów Ksiąg Świętych pod bezpośrednim natchnieniem Ducha Świętego. Księgi te, zależnie od tego, czy powstały przed czy po Chrystusie, nazywają się księgami Starego lub Nowego Testamentu. Oprócz Pisma Świętego objawienie zawiera się jeszcze w tradycji. Wyraz ten oznacza tak czynność przekazywania jakiejś nauki, jak i samą przekazywaną naukę. W swej treści tradycja jest tą częścią Słowa Bożego, które początkowo było głoszone przez Chrystusa Pana i apostołów ustnie, a następnie w łonie Kościoła katolickiego jest i będzie podawane pokoleniom chrześcijańskim aż do końca świata. Wyrokowanie o tym, które prawdy są przez Boga objawione lub jakie jest ich znaczenie, nie należy do wiernych. Pan nasz Jezus Chrystus w szczególnej trosce o należyte zachowanie i tłumaczenie skarbu wiary zawartego w Piśmie Świętym i tradycji ustanowił społeczność o charakterze publicznym zwaną Kościołem i nałożył na nią obowiązek strzeżenia i nieomylnego nauczania prawd objawionych. Ciało nauczające w tej społeczności tworzy następca apostołów, biskupi, na czele z Ojcem Świętym, czyli papieżem, który jest następcą księcia apostołów świętego Piotra. Wierni zaś wcieleni do Kościoła przez chrzest pod karą grzechu ciężkiego i wiecznego potępienia mają obowiązek przyjmować naukę, którą im podają do wierzenia papież i biskupi. Dzięki tej szczególniejszej opiece, którą Bóg zapewnił swemu Kościołowi, nauka objawiona jest od czasów apostolskich wszędzie taka sama oraz stanowi zasadnicze źródło świętości społeczności chrześcijańskiej.
Przebiegnijcie, bracia moi, świat cały, a z jedności Kościoła rzymskokatolickiego i z jego powszechności, apostolskości i świętości przekonacie się dziś i rozpoznacie, i rozpoznać będziecie mogli zawsze, że On jest prawdziwym Kościołem założonym przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Łatwo go odróżnicie od niezliczonych sekt, które herezja i schizma oderwały od pierwotnego pnia społeczności chrześcijańskiej. Samo już dwudziestowiekowe istnienie Kościoła, pomimo krwawych prześladowań, mimo herezji i schizmy rozdzierających jego jedność, mimo upadku własnych dzieci i niekiedy i słabości zwierzchników, jest wystarczającym dowodem boskości jego pochodzenia. Pokolenia mijają, instytucje się starzeją i ulegają zmianom, stowarzyszenia się rozpraszają, sekty upadają, miasta, królestwa, cesarstwa się walą, dynastie wygasają, narody i rasy giną albo zlewają się ze sobą. Jeden tylko Kościół rzymski, zawsze ten sam, kroczy zwycięstwo przez wieki. Na początku tej nauki postawiliśmy sobie pytanie, w co mamy wierzyć. Główne zasady naszej wiary streszcza skład apostolski. Gdy jakaś prawda zawarta w objawieniu zostanie jako taka z biegiem czasu przez Kościół określona, przyjmuje nazwę dogmatu. Kto zaprzecza któremukolwiek dogmatowi, staje się heretykiem. Jak mamy postępować, aby się zbawić? Nie wystarcza człowiekowi poznać prawdę, trzeba ponadto według tej prawdy żyć. Podstawowym prawem życia chrześcijańskiego jest miłość. Obowiązek kochania Boga ponad wszystko, a bliźniego z miłości dla Boga jak siebie samego. Miłość to największe przykazanie, naucza Chrystus. W niej zawiera się całe prawo. A miłość prawdziwa to nie słowa, ani bezpłodne uczucie. Ona się przejawia w czynach. Kochać Boga to poddawać swoją wolę woli Bożej i Mu służyć. Wola Boża objawia się sposobem przyrodzonym w głosie sumienia, które uczy człowieka odróżniać dobro od zła, obowiązek od grzechu. To też człowiek winien zawsze być posłuszny głosowi sumienia. Przyrodzone prawo uczciwości wyryte w sumieniu potwierdziło i wyjaśniło objawienie Boże, a Kościół Święty uzupełnił je przez dodanie przypisów pozytywnych. Jedne i drugie zawarte są krótko w dziesięciu przykazaniach boskich i pięciu kościelnych.
Co się tyczy dziesięciu Bożych przykazań. To znaczy będziesz czcić prawdziwego Boga i tylko Jemu służyć. Imienia Bożego nie będziesz bezcześcić bluźnierstwem lub krzywoprzysięstwem. Dni świąteczne będziesz należycie zachowywał przez wierną służbę Bogu. Czcij ojca i matkę, abyś był długowieczny na ziemi. Nie zabijaj ani ciała, ani duszy przez dawanie zgorszenia. Nie zdradzisz małżonka i nie będziesz popełniać czynów nieczystych. Nie weźmiesz rzeczy cudzej, ani nie będziesz jej u siebie nieprawnie przechowywać. Nie będziesz mówił źle o bliźnim twoim, choćby to prawda była, ani się nie dopuścisz kłamstwa. I nie będziesz, wystrzega, będziesz wystrzegać się nieczystych myśli i pragnień. I nie będziesz wreszcie pożądał nieprawnie cudzej własności. Pięć przykazań kościelnych. W niedzielę i święta nakazano uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymać się od prac niekoniecznych. Przynajmniej raz w roku przystąpić do sakramentu pokuty. Przynajmniej raz w roku w okresie wielkanocnym przyjąć komunię świętą. Zachować nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, a w czasie Wielkiego Postu powstrzymywać się od udziału w zabawach i troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. Niemożliwą jest rzeczą miłować Boga, dobro najwyższe i nieskończone, ponad wszystkie stworzenia, bez wykazania się przy, przed Nim miłością naszą do ludzi, tak bliźnich naszych, jak i nas samych. Rozróżniamy stąd trzy kierunki w praktyce miłości według tego, czy się ona odnosi do Boga, w Nim samym, czy do bliźnich, czy też wreszcie do nas samych. Zjednoczenie bezpośrednie duszy z Bogiem dokonuje się przez cnoty teologiczne. Są one tak nazwane dlatego, że się odnoszą bezpośrednio do Boga. Cnoty te są następujące. Wiara, przez którą wierzymy mocno w to wszystko, co Bóg objawił i przez Kościół Święty do wierzenia podaje. Nadzieja, przez którą spodziewamy się ziszczenia obietnic Bożych, i miłość, która nas łączy z Bogiem wszystkimi władzami naszej duszy. Gdy powtórnie zwraca się do Boga dusza, która miała nieszczęście go obrazić, wyraża ona wówczas miłość swoją żalem za popełniony grzech z postanowieniem niegrzeszenia więcej. Tak wyrażona miłość zwie się aktem skruchy. Praktyka chrześcijańskiej miłości braterskiej jest streszczona w tych dwóch dobrze znanych zasadach. Nie czyń drugiemu tego, co tobie niemiłe, oraz czyń tak bliźniemu, jakbyś chciał, by on tobie czynił.
I wreszcie kochać siebie dla siebie to egoizm. Rozsądna i chrześcijańska miłość samego siebie nakazuje walkę z namiętnościami, którymi są głównie według słów świętego Jana Apostoła pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota. Czyli zmysłowość, skąpstwo i pycha. Musimy koniecznie i bezustannie walczyć ze złymi skłonnościami, jeśli chcemy, by nastało w nas panowanie miłości. Bądźmy umiarkowani, to znaczy wstrzemięźliwi i czyści. Miłujmy pracę fizyczną lub umysłową. Bądźmy hojni i chętnie dawajmy. Brzydźmy się pijaństwem, nieczystością, grzeszną rozrywką, bezpłodnym marnotrawstwem i lenistwem, chciwym wyzyskiwaniem pracy innych. Bądźmy natomiast pokorni i poddajmy dusze nasze Bogu, nie zazdroszcząc bliźnim ich powodzenia. Dobrze zrozumiana miłość samego siebie łączy się ściśle z miłością Boga i bliźniego. Oprócz ogólnego prawa miłości, któremu podlegają wszyscy, a które streszczone jest w przykazaniach boskich i kościelnych, są jeszcze obowiązki poszczególne, wynikające ze, ze stanowiska, jakie człowiek zadaje, zajmuje w społeczności, czyli tak zwane obowiązki stanu. Kolebką społeczeństwa jest rodzina. Jedynie małżeństwo jest prawym źródłem życia ludzkiego. Celem małżeństwa nie jest zaspokajanie własnych żądz, lecz nierozerwalne połączenie dusz i ciał dwojga małżonków, którzy zobowiązali się dążyć wspólnymi siłami do udoskonalenia moralnego i założenia rodziny chrześcijańskiej przez wzbudzanie potomstwa. Nie wolno im pod karą grzechu śmiertelnego sprzeciwiać się prawu, które Bóg ustanowił dla zapewnienia rozwoju życia na ziemi. Małżonkowie winni sobie wierność, miłość i pomoc wzajemną. Żona ma być poddana i posłuszna mężowi, jest wszakże jego towarzyszką, nie zaś sługą. Rodzice mają kochać swe dzieci i wychowywać je po chrześcijańsku. Obowiązkiem dzieci jest szanować rodziców, słuchać ich i pomagać im w potrzebie z prawdziwą miłością dziecięcą. Stosunek między pracodawcami a robotnikami powinien się opierać z jednej strony na sprawiedliwości, uczciwości, życzliwości, a z drugiej na szacunku, wierności i pracowitości. Między władzą świecką a obywatelami kraju powinien panować z jednej strony sprawiedliwość i miłość oraz poszanowanie prawa Bożego, z drugiej posłuszeństwo i przywiązanie wypływające z miłości ojczyzny.
Duchowieństwo ma obowiązek nauczać wiernych i z należytą gorliwością starać się o zbawienie ich duszy. Wierni zaś winni kapłanom szacunek, posłuszeństwo i miłość. Dobry chrześcijanin musi być dobrym parafianinem, to znaczy ma brać czynny udział w nabożeństwach kościelnych swojej parafii. W jej działalności przejmować się losem jej członków na wzór dobrego obywatela, którego żywo obchodzą sprawy jego kraju. Każdy chrześcijanin przez swoją parafię z proboszczem na czele łączy się z diecezją i biskupem, a przez biskupa z najwyższym pasterzem i z całym zespołem świętych Kościoła katolickiego. Środki prowadzące do zbawienia. Człowiek powinien wierzyć w prawdziwość objawienia Bożego, powinien miłość wprowadzać w czyn oraz wypełniać przykazania Boże i kościelne. Powinien, ale czy może? Czy posiada odpowiednie środki ku temu? Sam z siebie człowiek nic dobrego zdziałać nie może. Spodobało się jednak boskiej opatrzności użyczyć człowiekowi takiego środka zbawienia, którego człowiek sposobem przyrodzonym otrzymać nie może i który dlatego słusznie nazywa się nadprzyrodzonym. Jest nim łaska uświęcająca. Na czym właściwie polega łaska uświęcająca, czyli ten dar Boży, który czyni duszę świętą? Łaska uświęcająca nie tylko gładzi grzech pierworodny i grzechy uczynkowe, lecz i odradza człowieka wewnętrznie, udzielając duszy życia Bożego, który ją przenika, zrasta się z nią i podnosi do stanu nadprzyrodzonego. Przez łaskę uświęcającą człowiek staje się godny miłości Bożej i dziedzicem wiecznej chwały. Bez łaski uświęcającej człowiek może w pewnej mierze czynić dobrze, ale jest całkowicie niezdolny do czynu zasługującego na wieczną zapłatę. Bóg daje duszy łaskę uświęcającą za pomocą znaków widzialnych, przez siebie ustanowionych, które się nazywają sakramentami. Przez nie łaska uświęcająca albo po raz pierwszy wchodzi do duszy, albo już tam istniejąca pomnaża się, albo wreszcie przez grzech utracona powraca. Sakramentów zaś jest siedem. Pierwszy chrzest udziela duszy łaski uświęcającej, która gładzi wszystkie grzechy oraz karę za nie. Czyni, za, czyni nas dziećmi Bożymi i Kościoła. Zapoczątkowuje w duszy życie nadprzyrodzone, które tu na ziemi rozwija się przez wykonywanie aktów wiary, nadziei i miłości oraz innych cnót, a w niebie dosięga pełni rozwoju w posiadaniu bezpośrednim i wiecznym Boga.
Powinniście wiedzieć, w jaki sposób udziela się Chrztu Świętego, gdyż każdy z nas może być powołany do udzielenia tego sakramentu. Chrzci się wodą naturalną, którą wlewa się na głowę dziecka, wymawiając jednocześnie dobitnie słowa: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Drugie bierzmowanie uzdalnia do mężnego wyznawania katolickiej wiary, utwierdza i udoskonala życie Boże w nas. Eucharystia, to jest ciało i krew Pańska, zasila je i wzmacnia. Pokuta i święta spowiedź je przywraca i odnawia, gdy utracimy je przez grzech śmiertelny po chrzcie popełniony, o ile je penitent szczerze i sumiennie wyzna. Żałując za nie, czyli bolejąc nad tym, że obraził nimi Boga i ma postanowienie poprawy, czyli już nie popełniać ich więcej. Piąte, ostatnie namaszczenie podtrzymuje życie Boże w nas w ciężkiej chwili konania. Oleje święte są środkiem nadprzyrodzonym, który leczy duszę, a niekiedy przywraca nawet i zdrowie ciału, o ile to jest z korzyścią duchową dla chorego. Nie należy więc czekać do ostatniej chwili, by przyjąć ten sakrament. Obowiązkiem krewnych, lekarza, przyjaciół lub sąsiadów jest zatroszczyć się o to, by chory przyjął wiatyk i ostatnie oleje święte w stanie przytomności, aby przez swą wiarę i pobożność mógł odnieść więcej korzyści z tych sakramentów. Szóste to kapłaństwo. Udziela godności szafarzy sakramentów i krzewicieli życia nadprzyrodzonego. I siódme na koniec małżeństwo, które jest sakramentem, przez który małżonkowie otrzymują łaskę pomocy we wspólnym życiu i w chrześcijańskim wychowaniu swych dzieci. Zostało ono podniesione przez Chrystusa Pana do godności sakramentu. Aby było ważne, musi być zawarte wobec proboszcza danej parafii lub upoważnionego przezeń kapłana i dwóch świadków. Małżeństwo przestaje istnieć tylko wtedy, gdy jedno z małżonków umiera. Za życia obu żadne z nich nie może wejść w nowy, ważny związek małżeński. Kto tak czyni, jest cudzołożnikiem. Kościół gani małżeństwa mieszane, gdy jedno z małżonków nie należy do Kościoła katolickiego. Bardziej jeszcze pożałowania godną jest rzeczą zawieranie małżeństwa z osobą zupełnie niewierzącą lub poganinem. I choć małżeństwo jest sakramentem, to dziewictwo przewyższa jego przewyższa je w godności. Miłosierdzie Boże jest względem nas tak wielkie, że sakramenty sprowadzają do duszy łaskę Niezależnie od usposobienia lub ułomności udzielającego. Nigdy, drodzy bracia, nie potrafimy odwdzięczyć się Bogu za to, że bez żadnej zasługi z naszej strony i pomimo win naszych raczył nas obdarzyć łaską uświęcającą. Nigdy też nie będziemy dość ostrożni w unikaniu grzechu śmiertelnego, przez który tracimy ten skarb największy. Są jeszcze dwa inne środki zbawienia, których skuteczność zależy od przymiotów osobistych osoby je stosującej. Modlitwa i pełnienie dobrych uczynków. Modlitwa jest środkiem najpowszechniejszym, dostępnym zawsze dla wszystkich. Przez nią każdy otrzymać może od boskiej opatrzności dobra przyrodzone i nadprzyrodzone, w szczególności zaś łaskę owocnego przystępowania do sakramentów. Boski Zbawiciel powiedział: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Dobre uczynki ściągają na nas od Boga nowe łaski i umacniają w Jego miłości, a modlitwa ułatwia nam ich dokonywanie. Zaznaczyć tu trzeba, że każda najpospolitsza nawet czynność może się stać czynem zasługującym na zapłatę wieczną. Modlitwa powinna mieć na celu oddanie Bogu chwały, podziękowanie Mu za udzielone dobrodziejstwa i przeproszenie za popełnione grzechy. Powinniśmy się też modlić o pomoc Bożą dla siebie i innych. Najdoskonalszą modlitwą jest modlitwa Pańska, czyli Ojcze Nasz, której nauczył nas sam Chrystus Pan. Do tej pory wyłożyliśmy wam, bracia, prawdy, w które wierzyć należy i obowiązki, jakie mamy wypełniać. Ukazaliśmy wam środki wiodące do zbawienia i świętości. Nauka ta, bracia ukochani, przyszła nam od Pana naszego Jezusa Chrystusa i powinna nas doprowadzić do Niego. Prawda, prawdy, w które mamy wierzyć, by się zbawić, zostały przez Niego objawione i podane nam przez Kościół. Przykazania, które powinny, powinniśmy wypełniać, pochodzą również od Chrystusa, a prawo miłości, które je streszcza, było przez Niego ogłoszone. Łaska, która umożliwia i ułatwia nam miłość Boga i bliźniego, jest owocem odkupienia dokonanego przez Chrystusa Pana. Sakramenty święte są również Jego dziełem.
Modlitwa nasza jest owocna jedynie za Jego pośrednictwem i dlatego prawie wszystkie modlitwy Kościoła kończą się tymi słowami zwróconymi do Boga Ojca. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który Bogiem będąc z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Tak Jezus Chrystus żyje i króluje w niebie i wstawia się bezustannie za nami. Żyje i króluje w duszach naszych tak długo, dopóki nie zgrzeszymy śmiertelnie. Żyje przez łaskę uświęcającą i króluje miłością. Żyje i króluje w Eucharystii. Wskutek konsekracji przez słowa kapłana jest rzeczywiście obecny na ołtarzu z duszą i ciałem, człowieczeństwem i bóstwem pod widzialnymi postaciami chleba i wina. Ponawia wówczas w sposób niekrwawy krwawą ofiarę krzyża, którą podjął dla zbawienia ludzkości. Daje się nam w Komunii Świętej, by rozwijać w nas życie Boże. Przebywa wśród nas w swoich kościołach i posila umierających jako wiatyk. Nie zapominajcie, bracia, że powinniście uczestniczyć w każdą niedzielę i we wszystkie święta uroczyste na mszy świętej. Jeśli to możliwe, bądźcie na sumie, którą wówczas wasz proboszcz za was odprawia dla pożytku waszych dusz i pomyślności waszych rodzin. Jeśli wam obowiązki na to pozwalają, słuchajcie mszy świętej i w dni powszednie, a przynajmniej posyłajcie do kościoła wasze dzieci. Jesteście też obowiązani pod karą grzechu śmiertelnego przystępować godnie do Komunii Świętej przynajmniej raz w rok w okresie wielkanocnym. Jednak to za mało komunikować zaledwie raz na rok. Boski nasz Zbawiciel i Kościół Święty pragną, byśmy przystępowali do stołu Pańskiego jak najczęściej, nawet codziennie. Do codziennego komunikowania wystarcza stan łaski i dobra intencja. Kto jednak przyjmuje Komunię Świętą niegodnie, popełnia świętokradztwo i spożywa własną śmierć. Gdybyście znali dar Boży, gdybyście wiedzieli, kto was zaprasza do swego ołtarza, do swego stołu, do swego przybytku, z jakąż gorliwością spieszylibyście do Niego, z jaką radością obdarzałby pokojem dusze wasze, jednoczyłby wasze rodziny i ubogacał was skarbami żywota wiecznego. Na zakończenie, bracia, chwalmy Boga naszego, boskiego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, powtarzając wraz z apostołem świętym Judą. Temu zaś, który może was ustrzec od upadku i stawić nienagannymi i rozradowanymi wobec swej chwały, jedynemu Bogu, Zbawcy naszemu, przez Jezusa Chrystusa Pana naszego, chwała, majestat, moc i władza przed wszystkimi wiekami, teraz i na wieki wieków. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.